Z tej strony jezyk osiem pięć pięć, dzisiaj Polska i zagram sobie w Robloxa. Dzisiaj w gierkę, która nazywa się Hide and Seek Platform. Ale zanim to oczywiście wpadam moje. I mamy nową rundę. Szybko, szybko musimy otworzyć taką jedną kulkę, z której wyleci coś. O, mogę się teraz zmieniać w bira, jak będzie zoo. O, i tutaj mamy takie mapki, na przykład zmieni się w to coś. I ustawi się na przykład w tym miejscu. Zrobię look, look potion i teraz nie, nie, się nie ruszę. A zadaniem szukających jest to, aby nas odnaleźć. Yy, na razie nie mam nic skolektowanego, nie mam żadnej rzeczy, którą mógłbym ym, tutaj ym, dodać, bo to są podstawowe rzeczy, które mogę się zmienić. Ale są tak te kulki, które właśnie kulka można kupić za sto monet kulkę, która pozwala nam zmienić się w jeszcze coś innego. I to jest wtedy łatwiejsza oczywiście gra. Mam już dwie rzeczy, bear, czyli misiek i takie coś, czym się bronią um, militarz. E, w shopie mamy coś takiego. Mamy tak. Nickname color. Mamy na razie biały, ale ja bym wolał green, tak czy siak, e, blue, bo bardzo lubię kolor e, właśnie niebieski. To jest mój ulubiony. Mamy tutaj takie rzeczy. Pokażę wam jak na koniec, jeżeli nikt nie złapie, to pokażę wam jak one, po co one są. Oczywiście można różne rzeczy kupić. O nie! Idzie, idzie tutaj jakiś ten typo. Ej. Ma, miałem raz takie coś, że idzie sobie koło mnie typo. Nawet po mnie skacze. Po mnie. Po, po, ale to była w poprzedniej rundzie, ale wtedy jeszcze nie nagrywałem. I wtedy... I ten typo mnie nie złapał. A już mówię, już po mnie, już po mnie. Tu nie. Dobra, mamy dalej shop. Um, a, a są różne rzeczy, ja wam potem mówię. Pokażę, o co w tym chodzi, ale jak będzie mniej czasu. Um, tutaj mamy śpiewy, też wam pokażę, raczej to wiecie. Czyli, że jeżeli to puszczę, to wtedy oni wie mogą wiedzieć, gdzie jestem i postać, y, którą możemy szukać. Mamy nawet pig, tego nie wiedziałem. Ale już wiem. Nie będę się ruszać. O to chodzi, żeby najlepiej się nie ruszać. Właściwie ruszać się można, ale żebyśmy nie zostali złapani przez dziewięćdziesiąt sześć sekund. Ten czas jest tutaj. Jak widzicie, tam na górze. Nie dam rady wam raczej zaznaczyć, ale tam na górze. O. Mamy pięć chowających się. Pięciu. A nawet może pięcioro chowających się. Oni się chowają tak jak ja teraz. I dwóch szukających. Mamy czterdzieści cztery monety. W kolekcji. Aha, nie, znowu nie zobaczę. Dobra. Okej. Mam drugi level. dwadzieścia procent szans na to, aby być.
Ym, szukającym, chociaż ja nie lubię być szukającym, wolę być tym chowającym. O, właśnie ten pokonuje teraz... Nie, tylko nie mnie, tylko nie mnie. Ty, widzieliście to? Przyszedł koło mnie i mnie nie widział. Ha! Jaki troll, właśnie o to chodzi w tej grze, żeby nie zostać złapanym. Możemy też się, jak wylosujemy takie coś, na przykład to żółte, o, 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 możemy się zamienić w to żółte. Jak na przykład w to, to w to możemy się zamienić. Są naprawdę różne rzeczy. Mamy dwadzieścia osiem sekund do końca. Sugestie. Aha, to już było, to już widziałem. Music on, music. O, tutaj ktoś ma tą... O, tam jest jedno serducho. Bo jeżeli szuka się, jest się szukającym, a to też prawdopodobnie w tym odcinku pokażę, to można... O, pokażę wam. Ale jak on odejdzie. Nie! W ostatniej chwili zostałem złapany. Nie no, chyba... Byłem złapany wreszcie czy nie? O, jak tutaj zrobię open, to wtedy wylosuję mi rzecz, w którą mogę się chować na danym miejscu. I to będzie laptop w szkole. Jak będę miał sz- szkołę, to mogę się w laptopa zamienić, ale tu potrzebuję sto coinsów. Są też tutaj na mapce takie parkurki. No, pyk, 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 pyk. A! No i widzicie, nie udało mi się. Um, wiem, że dawno nie było właśnie odcinka chyba z Robloxa, więc dlatego postanowiłem, że go nagram, ponieważ wiem, że raczej i ja lubię... O, ja jestem teraz szukającym i ja lubię mm, właśnie tą grę i wy lubicie pewnie. O, mogę teraz patrzeć, o, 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 gdzie, czy gdzie ktoś się zmienia. Widzicie? Tam jest takie kółko niebieskie, to znaczy, że tam w tym miejscu się ktoś zmienił. Teraz się chowa. O, to są nawet piłki tenisowe, o których nie wiedziałem. W wielu rzeczach... O! Jeszcze nie wiedziałem. O, tam był kwiatek chyba. Oj! O! Zmiot, za piłkę się ktoś zmienił. I właśnie tutaj mamy laptopa, więc jakbym był o, na przykład o, w tej sali, mogę położyć laptopa, jak kojarzę, jestem laptopem i jestem laptopem. Więc my, o, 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 tutaj widziałem, że ktoś się zmienił chyba piłkę. O, tam od razu pójdę. No niestety muszę teraz nazbierać więcej kasy. Dobra, idziemy od razu. O, piłkę widziałem, piłkę widziałem, nie wiem, czy wy widzieliście. Pyk! Ty, bo ja, bo, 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 bo ja po prostu straciłem już jedno. Tutaj jest piłka, wiem, że ona jest... No, ej! No, ej! No, ej! Czemu tą piłkę jest tak trudno złapać?
Dobra, ja teraz nikogo nie łapię lepiej. Pamiętam ułożenie tych piłek, tutaj nic się nie zmieniło, więc tutaj ich tutaj zostawiam w spokoju. Respią się też prawdopodobnie serduszka, ale widać teraz... O. Hmm. Czym ktoś tutaj był? O! A no tak, był tutaj przecież... Tego laptopa tu chyba nie było. Pamiętam, że, że tutaj jest pustka. Pamiętam, muszę pamiętać. O, idziemy do stołówki. Hmm. Czy ta tablica była w stołówce? O, oh no. Teraz muszę wypatrywać serducha. O, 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 o. Laptop. Szukamy laptopa. Czyli to pewnie tego gościa. Nie! Jest! Tak właśnie myślałem, że to on tutaj jest. E, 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 e. pięćdziesiąt kasy dostałem. No fajnie. No a niestety nie udało mi się prawdopodobnie wygrać, no więc szkoda. Teraz mam dwadzieścia pięć procent szans na bycie szukającym. No, kobito! Że raczej jesteś kobietą. Eee, e, e. Robi się też, tutaj można robić parkurki po takich oto stożkach. Właściwie, jeżeli to są stożki, bo mi się myli, to nie są stożki na pewno. O, i tutaj można zeskoczyć. Pyk, pyk, pyk. O, nie! Teraz ja raczej nie będę. Nie chcę być, nie chcę być. O, ej! Dobra, będę chciał z... O, mamy military bus. Ja nie chcę być tym. Patrzcie, w kolekcji mam, mam swojej mam coś takiego. Co się zmienię. I szybko idę w to miejsce, w które normalne, w którym byłem właśnie w tej poprzedniej rundzie. To było tutaj to miejsce. O, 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 o. Look potion. Nie, look. I teraz już mnie, mnie raczej nie zobaczy. Yy, kolekcjon. Mogę zobaczyć swoją kolekcję? Nie mogę. Ktoś może być lampą, ktoś może być czymś innym, ale ja chcę być akurat teraz tym. O, widzę, że tutaj dwie kobietki mają um, jakąś inną rzecz. Jeżeli wygram tą rundę, dostanę sześćdziesiąt coinsów. I chciałem, żeby wy-, żebym wygrał. No nie, one od razu wiedzą, że mnie tutaj nie było. Nie, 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 nie. Ale nie, nie, proszę, koleś. Jestem prawdziwy. Teraz do mnie idzie.
Zawahał się, czy co? I to było głupie posunięcie z jego strony, ponieważ ja bym od razu uderzył to, które tutaj leżało. Ja bym wiedział, że tego tu nie ma, no ale niestety to ja nie szukam, no, co nie mogę im pomóc. Że mogę im pomóc, ale chcę mieć większą moc, czyli więcej tutaj o rzeczy do, do odblokowania, bo mamy mało już, już ich. Mamy ich, jest ich piętnaście chyba. Nie, z każdego pewnie piętnaście. I no ja a razem piętnaście razy y, trzy, sześć, piętnaście razy sześć, o Boże, trzydzieści i dziesięć razy sześć, sześćdziesiąt i trzydzieści, jakieś dziewięćdziesiąt. Nie, nie! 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 E, chwilę zawahania. O nie, idzie po mnie ta kobitka. One już raczej wiedzą. Nie, nie patrzę na to. A właściwie chcę, muszę patrzeć. Właściwie nie muszę patrzeć. Jak zostanie jedna osoba, to mi będzie bardzo przy... Widzieliście to? Jedna osoba została z szukających. Nie, robimy parkurka. Ciągle jedna osoba szukająca została, właściwie chowająca. Jest! Ale szkoda mi jednej rzeczy. Że, że przegrałem. Potrzebuję końców. Tak jak pewnie każdy. Ale to jeszcze nie, nie powiedziane, że ja nie zdobyłem żadnych końców. Ja właśnie o to chodzi, że zdobyłem. Tylko nie wiadomo jeszcze ile. Więc to jest właśnie najfajniejsze, że raczej coś zdobyłem. Ty, kobitko. Idziemy tak na zmianę, będziemy latać? Raz, dwa skoki. I teraz będzie znowu monetka. Pyk. Raz, dwa skoki. Trzy skoki. I za trzecim skokiem raz, dwa. I za trzecim skokiem teraz będzie monetka. Tak można skakać w nieskończoność, ale po co się wymęczać? Mamy dziesięć sekund. No ej! Gdzie on jest? Gdzie jest ten ko- Ha! Pod tym leży! Nie wiem, to jest... Na... O, widzicie? pięćdziesiąt pięć końców idealnie wystarczy mi.
Dobra, ej, ja nie chcę na to patrzeć. Idziemy teraz szybko do tego, żeby to kupić. I posłuchajcie, robimy open. I teraz co możemy się nowego zamienić? W latarkę. Handlamp. Camp coś. W latarkę możemy się zamienić. To właśnie o to chodzi, to jest lepsze niż zamienianie się w jedną rzecz, bo wtedy oni nie wiedzą tak naprawdę, raczej nie wiedzą, co, co, co to ja mówię, że oni nie wiedzą, no. Tutaj ładne siedzonka widzę. O, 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 sprężynka. Te, ja po co mi ta sprężyna? Ja tylko nie chcę być. Jej, ja nie jestem. Może jakaś nowa, w co nie grałem jeszcze. O, w school mam, mam możliwość zamienienia się już w laptop. Dobra, myślicie, że nie zauważą? No laptop, co mi tu zawadzasz drogę? Tu jam. Dobra, idę stąd. Idę od tamtego laptopa. Hm. To nawet tak fajnie. Szybko wieje, wieje, wieje. O, tak będę stał. Dobra, już się w nic nie zmieniam, nic nie robię. Tak będę stał. Look post potion. I teraz się nie mogę ruszyć, nawet jak posunę tą gałkę. No nie, oni już wiedzą. Oni już wiedzą. No ale może oni nie wiedzą, bo wiecie, laptop jest, czy tam komputer jest podstawową częścią um, sali, jaka, jakiejkolwiek, więc raczej nie powinni jeszcze wiedzieć. Ja tam bym się nie domyślił. Nie, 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 ona tu... Przepraszam, że tak powiem, to określenie jest pewnie bardzo, bardzo brzydkie, ale czy oni są głupi, czy mnie po prostu tak nie chcą, nie chcą wziąć? Tego nie wiem. Dobra, chwilę się nie będę tak ruszał, chwilę będę tak po prostu stał. Bez mówienia, bez, bez ruszania się. Dobra. I co, i co, i co, co złapali mnie? Złapali kogoś? Pięciu chowających. A, ej.
Macie podpowiedzi? Ja nie chcę podpowiedzi, żebyście mieli. Na mapie respią się chyba już widzieliście podpowiedzi. Nie, idzie tu. Idzie tu, on już wie. On już wie. Nie. No nie. I to się nazywa nienawiść chyba. Hmm. Czyli zauważył, że ten laptop tutaj nie gra, nie wchodzi w rachubę. Pyk, pyk. W obby to ja nie jestem, powiem dobry. Pyk, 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 pyk. Ej, widzicie, ja tu jestem dobry. W obby, py. Tadam! Teraz jedyne, co muszę zrobić, to skakać. Te, o, i. Pyk, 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 pyk. Ale to było częścią tamtego. Dobra. To ja idę znowu tamtą zrobić, bo ja chcę mieć jak najwięcej końców, wiecie, żeby móc potem odblokować te kulki. Prawdopodobnie tutaj dostanę jakieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt końców, ale tego nie wiem. To muszę jeszcze troszkę nazbierać, bo to jeszcze za mało, bo jak muszę mieć sto, no to wiadomo. Um, pięćdziesiąt. Dobra, po dwa końce dostajemy, no to idziemy po jeszcze kolejny z, z, zrobić raz z tej. Ile? pięćdziesiąt pięć końców, dobra. Odrobinkę nazbieramy i mamy kolejną rzecz. Mm, wiecie co? Niewiele tych końców trzeba nazbierać, czy tam końców. Kobito, jak ty mnie zepchniesz. No nie, zostawia mi tylko jeden coin. I możecie nie wybierać. O, zoo jest! Jej! A jakie mamy rzeczy do zoo? Żyrafy, słonia, Aria, Berbir. Teraz pytanie, gdzie są um... pandy? A mi się polane zamkną. Ja chcę pandę! Nie mówcie, że tam się nie da wskoczyć. Ty kupa. Tu jest kupa.
Kupę można się zmienić? Ale troll. Czekajcie. Zrobię luk, żeby się nie móc ruszyć. Ale te pandy są słodziutkie. Ja bym chciał być pandką. I to jest właśnie pomyłkowe. Czy to zwierzę tu było? Króliczek jakiś słodziutki. Był koło mnie. Czemu to są dwie kubki? Ty, teraz to już wiadomo, że ten słoń to jest. <laughs> Mm, tak nie pasuje. Nie. Co? Ej, co? U, kosz na śmieci idzie. Ładnie się schowałeś. Trzy osoby. W tym oczywiście ja. Tego muszę spektaktować. Dwie osoby. W tym jedna osoba, czyli ja, czyli jedna jeszcze poza mną jest. Trudno zauważyć, że to jest mi jeden misiek więcej. Za każdym razem, gdy się źle uderzy w coś, to, to się odejmuje serduszko. A tutaj są właśnie serduszko, żeby dostać jedno serduszko chyba. A gdzie jest? O nie, ten będzie wiedział już. Ten już wie. Wiecie czemu? Bo to są podpowiedzi, a... A no właśnie, on, on wziął podpowiedź i teraz wie, że tutaj, że ja teraz jestem. I please nie idź na mnie. On już będzie miał podpowiedź. Jeżeli tamtą podpowiedź użyję, która jest w tamtym kierunku, o tam po lewej stronie ekranu. O, widzicie, w tamtym kierunku, o w tamtym. To wtedy...
Dziękuję. Dziękuję. Dobra, jeden otwieramy i kim teraz możemy być nowym? Kubką! Jej! Ha! To jest takie słodziutkie i dziwne. Niestety to jest na tyle z tego odcinka. Zrobimy może ostatni parkour albo nie. To więc to by było na tyle z tego odcinka. Pamiętajcie o zostawieniu, żeby zostawić łapkę do góry, subskrybować mój kanał i dzyndolić dzwoneczkiem. A to by było już na tyle. Pa!